Kupuj również na naszej stronie internetowej t v okazje kropka p l. Tutaj każdy znajdzie coś dla siebie i swoich bliskich. Duo Magic Premium to zestaw patelni, który odmieni Twoją kuchnię. Innowacyjna ceramika termiczna sprawi, że nic nie będzie do niej przywierać, a przygotowane potrawy będą idealne. Ergonomiczne odłączane rączki i pokrywki, które można stawiać pionowo, to komfort i przestrzeń, które wyznaczą nowe standardy w Twojej kuchni. A gotowanie stanie się przyjemne jak nigdy dotąd. Tylko przy zamówieniu zestawu patelni online skorzystasz z dodatkowego rabatu widocznego na ekranie. Kupując na naszej stronie, zyskujesz również ekstra benefity, jak ofertę ratalną czy darmową dostawę od stu pięćdziesięciu złotych. Zeskanuj telefonem kod Q R i ciesz się wygodnymi zakupami, a my dostarczymy zamówienie pod same drzwi. T V Okazje. Jesteśmy dla Ciebie.